Hej widzowie, mamy kolejnego oponenta, a ja mam dla was małą aktualizację moich planów turniejowych. W lipcu zagram dwa turnieje klasyczne, więc zobaczycie 14 analiz. 14 analiz partii klasycznych i jeden turniej będzie weekendowy, w którym rozegram partii 5, czyli tak jak ostatnio, szansa na połówkę normy. Drugi turniej będzie 9-dniowy festiwal imienia Lecha Kaczyńskiego w Bydgoszczy. W tym turnieju partii zagram 9, będą to partie tempem 90 minut plus 30 sekund za ruch i w tym turnieju dodatkowo warto zwrócić uwagę na to, że będzie dodawany czas po 40 ruchu. Po 40 ruchu uzyskam dodatkowe 30 minut. Więc taki turniej klasyczny z prawdziwego zdarzenia. Co tutaj się dzieje? Mogę zbić gońca, prawdopodobnie nawet powinienem i spadnie mi tutaj figura. Materialnie będziemy stać równo, u mnie nawet nie zdublowane pionki, bo wcale tego nie muszę odbijać, chociaż wtedy stracę kolejnego pionka. No dobrze, wracając do tematu, dwa turnieje klasyczne mi się szykują, będzie intensywnie, ja z tych moich szachów klasycznych na ten moment zadowolony nie jestem, więc najlepsze, co mogę zrobić, to grać ich po prostu więcej, żeby ogrywać się z tym tempem, żeby pracować nad swoimi słabymi stronami. Zbiję gońcem. Wydaje mi się, że wymiana wież byłaby dla mnie niekorzystna z uwagi na to, że moja wieża jest bardziej aktywna, wieża przeciwnika w tej chwili nie robi zbyt wiele. No i wezmę tego pionka. Struktura jest gorsza po mojej stronie, ale otwiera się linia G, co pozwala na jakiś tam potencjalny atak. W jaki sposób rozwinąć gońca? Myślę, że tędy lub ewentualnie na A4 lub ewentualnie na G4. Gdzie goniec będzie stał najlepiej? Na G4 podoba mi się najbardziej, ponieważ jest możliwość wycofania się na E6, gdzie goniec będzie stał korzystnie, więc cofam gońca na G4. Wcześniej będę miał jeszcze turniej w Toruniu, traktuję to jako drugą rozgrzewkę po tym turnieju, który zagrałem w Inowrocławiu. Turniej w Inowrocławiu, jeżeli oglądaliście analizy, poszedł moim zdaniem nie najlepiej, ale wyrobiłem połówkę normy na jedynkę, co oczywiście jest bardzo pozytywne. Cieszę się, że się udało to zrobić. Z samej gry byłem niezadowolony, ale dostałem bardzo dużo cennych informacji z partii, które rozegrałem. Wiem, nad czym pracować i pracuję. Pracuję nad repertuarem. Myślę, że w Toruniu przetestuję troszeczkę nowe debiuty, których się uczę. Debiuty bardziej solidne niż do tej pory. Fajny ruch. Teraz jak zagram goniec H3, to następuje goniec G3, więc zaproponuję wymianę gońców. Goniec przeciwnika jest w tej chwili aktywniejszy od mojego, więc na wymianę zgodzić się mogę. Pozycja powinna być w granicach równości. Nie ma możliwości proponowania wymiany wież z uwagi na mojego aktywnego gońca. Ja mam możliwość wchodzenia na H3 i zdobywania pionka lub jakości, więc pozycja wygląda obiecująco. Biję wieżą, ponieważ nie mogę sobie pozwolić na 4 łańcuchy pionkowe. Cztery wyspy, to znaczy nie łańcuchy. I co teraz? Przeciwnik atakuje. Mogę zagrać na H3, wieża jednak ruszy się od razu na F2 i nie widać, żebym osiągnął coś szczególnego. Nie mam możliwości zdwojenia wież, więc nic ciekawego tutaj nie uzyskuję. Możliwe, że najlepszym ruchem będzie po prostu odejście na E6, groźba tutaj na gońc, na skoczka, możliwość zdwojenia wież. To bicie oczywiście nie wygląda na ten moment obiecująco, ale jeżeli przeciwnik będzie kombinował z wciskaniem swojego skoczka na bardziej aktywne pola, to można go po prostu wyrzucić. Jak będzie atakował, to można wejść na drugą linię. Za dużo strzałek narobiłem. Ok, i przeciwnik kombinuje, więc sprawdźmy tylko, czy C5 jest bezpiecznym ruchem. Po ataku mogę wejść tędy, jest mocny atak. Atakujemy. Jeżeli przeciwnik zbije, prostuje nam pionki, pozycja się poprawia, nie mamy pozycyjnych problemów i z takiej pozycji będę zadowolony. Super, przeciwnik godzi się na to, więc jest tylko się z czego cieszyć. Pozycja staje się przyjemniejsza do gry. Myślę, że niestety jakichś dużych szans na wygrywanie tutaj nie ma. Prawdopodobnie to jest jakieś 0-0. Mam linię G oczywiście, ale przeciwnik za to ma bardziej stabilną strukturę pionków. Mam słabość punktu H7, przy czym ten punkt H7 jest bardzo trudny do atakowania z uwagi na moją przewagę w centrum, z uwagi na moje aktywne wieże, więc tutaj nie dostrzegam jakichś dużych szans po stronie przeciwnika. Nie dostrzegam też jakichś super szans po swojej stronie. Idealnie by było, gdyby udało mi się wieżę wcisnąć na dwójkę. O! Przeciwnik wchodzi na dwójkę wieżą. Wydaje mi się, że to nie jest bardzo dobre. Wydaje mi się, że to nie jest bardzo dobre, że wieże powinny jednak ze sobą współpracować, że przeciwnik powinien proponować mi jakąś wymianę w tym obszarze. Zaktywizujmy króla w takim razie. Wydaje mi się, że tutaj w końcówce W końcówce aktywność króla będzie miała duże znaczenie. Nie jestem pewien, czy to pchnięcie pionka było najlepsze, ale powinno być dobre. Powinno być dobre. Tutaj mogę zawsze się wycofać wieżą na siódemkę. Okej. To właściwie nie jest takie złe, co zrobił przeciwnik. Pomyślałem sobie, że to nie może być dla niego dobre. Ale właściwie tu nie mam obalenia jakiegoś. Mógłbym zbić. Wchodzi wieża. Mogę to obronić. Jeżeli przeciwnik będzie mnie tutaj próbował cisnąć, to wjazdy na dwójkę stają się bardziej realne. Z drugiej strony mogę to pchnąć i poświęcać pionka, żeby wejść na drugą linię. Przeciwnik musi ruszyć pionkiem, żeby się zabezpieczyć. Ja biorę jego pionka. On może wchodzić z szachem. I nawet jakieś poważne groźby mogą się pojawić, ale z drugiej strony oddał całą drugą linię. Tylko on zdobywa mojego kolejnego pionka, co oznacza, że ma 3 pionki kontra 1, ma wolnego pionka na linii H, co może być potencjalnie niebezpieczne. Ja odcinam jego drugą linię z kolei. Mogę przestawić wieżę na E. Mogę przestawić wieżę na E. Próbować się zdwoić, tylko po szachu król idzie na H1 i wieża broni cały czas pionka, więc nie jest realistyczne grożenie matem, ponieważ tylny rząd jest obroniony, wieże nie mogą wejść na jedynkę. Mogę zdobywać pionka i ścigamy się pionek H z pionkiem A. Mam bardziej scentralizowanego króla, co oznacza, że jest duża szansa na to, że to ja wygram ten wyścig. Aha, tylko moja wieża nie zatrzyma tego pionka, a jego wieża zatrzyma... Nie, jego wieża też nie zatrzyma mojego, bo król na B6 blokuje pole A7, więc blokujemy się wzajemnie. Zatem dochodzę do wniosku, że posunięcie E4 z wjazdem wieżą na dwójkę może być działającym pomysłem.
Ale prowadzi do remisu i jest ryzykowne. Nie widzę jednak bardziej aktywnego zagrania, więc wybieram opcję, która jest najbardziej aktywna, czyli poświęcenie tego pionka. Jeśli przeciwnik tego nie zbije, no to pchnę już pionka F i sam będę miał wolnego pionka. Jeżeli przeciwnik to zbije, to zyskuję aktywność wież. I aktywność wież w końcówkach wieżowych zwykle jest dużo ważniejsza niż materiał. Nawet niż materiał jest bardzo często ważniejsza, więc tutaj powinienem mieć solidne szanse na dobry rezultat. Raczej nie powinienem tego przegrać, jeśli nie zrobię czegoś bardzo głupiego. Zaskakuje mnie oponent. Po pierwsze mogę pchnąć dalej. I nie można... No teoretycznie można zbić, ale to już bardzo pogarsza pozycję przeciwnika. Z drugiej strony mogę po prostu zaatakować tego pionka. Nieszczególnie jest skuteczna obrona. Tutaj za daleko strzałkę znowu zrobiłem. Wieża oczywiście na E7. Nieszczególnie jest skuteczna obrona, ale z drugiej strony wtedy już ten pionek jest silny, a ja nie zdobyłem tych. Kilka ruchów muszę wykonać, żeby zdobyć następne pionki. A posunięcie E3 wygląda bardzo obiecująco. Dobra, idę w E3. Idę w E3. Zawsze będę miał czas, żeby zaatakować tego pionka, a teraz dodatkowo grożę jeszcze wjazdem na drugą linię. Czyli taki wariancik, wchodzę tu, on aktywizuje swojego króla, ja aktywizuję swojego, on podchodzi pod mojego pionka, ja atakuję jego pionka, on się broni. I po prostu stracę, czy coś tutaj mam? Chyba po prostu stracę materiał. Mogę zagrać jeszcze tak, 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 tak. Szach, król, tu, wieża broni. No jestem bez pionka, więc bez sensu. W takim razie atakuję tego pionka. Tylko teraz pozwoliłem mu zaktywizować wieżę, co jest dużym, dużym minusem, bardzo dużą wadą tego wariantu, który zagrałem i stracę pionka H, więc nie jest dobrze. Mogę iść na C6, dostanę drugiego szacha, wchodzę do centrum.
I to wygląda na najlepszy wariant, bo nie można mnie łatwo szachować. Wtedy wieże będą musiały się bronić po takim szachu. Wow, ale groźba mata. Kurczę, groźba mata wchodzi. Ach, niedobrze. To oznacza, że albo muszę poświęcać pionka i jest źle, albo wejść tędy i też tracę pionka i nie jest dobrze. Dobrze, wchodzę z tej strony i poświęcam materiał, żeby nie mieć kompletnie przegranej pozycji. Pozycja prawdopodobnie i tak jest przegrana, ale taki wariant przynajmniej oferuje mi pewne szanse i pozwala mi zaktywizować wieżę. Przy czym te dwa połączone pionki to jest praktycznie wyrok, ale może uda mi się zdobyć tutaj pionki przeciwnika i wtedy pionek A też kontratakuje. Czy jest to wystarczająco dobre? Nie sądzę. Ale to moja najlepsza szansa w tej chwili. Król prawdopodobnie pójdzie na B3 albo na C3. Na C3 pewnie F3, przepraszam, F3 precyzyjniej. Precyzyjniej, czy bardziej precyzyjnie, nie wiem jak ładniej powiedzieć. Muszę podejść pod wieżę, ale dostanę szacha. No nie ugram tego raczej. Raczej tutaj już jest trochę za późno. Hop. No i obroni. Ma sposoby na obronę. Kurczę, mogłem pionka zbić i to byłby remis. Prawdopodobnie nie ucieka mi ta szansa. Dobra, ten pionek jest ważniejszy, tylko niepotrzebnie tutaj oddałem. Uff, jakbym tego nie oddał, to szanse remisowe bardzo by wzrosły. No dobra, ciśniemy te jego pionki. Nie ma szacha, bo król zbliża się za bardzo. Wchodzę tędy.
I poświęcę pionka, żeby podejść królem i zagrozić wyrobieniem wolniaka. Ten wolny pionek może mi uratować partię jeszcze. Chociaż może też być oczywiście już za późno na to, ale musimy spróbować. Musimy tego spróbować. I król podejdzie, zatrzyma pionka. Albo i nie, bo nie zdąży. Ale wieża podejdzie tędy. I teraz król zdąży być może zatrzymać tego pionka. Wieża nie przepuści króla. To musi być przegrana. Wieża wchodzi, tak? Dobrze. Jeszcze ostatnia chwila na jakiś trik. <laughs> Ale dobra, będzie już za późno w tym momencie. Poddaję się. Nie, nie wymyślę już tutaj nic. Ciekaw jestem, czy był remis w tej końcówce. Wydaje mi się, że jakbym nie zgapił się i zbił na H2, to byłby remis. Bo miałbym pionka więcej i stworzyłbym w tej końcówce więcej gróźb. Ale pozostaje nam przeprowadzić analizę. Rzeczywiście po wykresie widać, że była szansa na remis, której nie wykorzystałem. Myślę, że to mógł być ten moment, o którym wam mówiłem, czyli chwila, w której nie zdobyłem pionka. Debiut zagrany wydaje się prawidłowo. Ruchy chyba dosyć dobre. W miarę optymalne. Dobra, dobra. To jest kompletnie remisowa pozycja, znaczy remisowa, kompletnie równa pozycja, co nie znaczy, że remisowa. Pomysł z pionkami nawet był dobry, ale tutaj trzeba było już się zdecydować na wieżę D2. I ja coś źle doliczyłem. Ja tu coś musiałem źle doliczyć. Aha. Bo mam tutaj jeszcze atak. Ale wieża D8 i tak lepsze według silnika. No widzicie, bo ja sobie policzyłem, że tracę tutaj ten materiał.
Ale realistycznie według silnika powinienem odbijać, tylko nie wiem, co jak przeciwnik zagra G4. Ach, to już się za bardzo aktywizuje i po takich wymianach pozycja przeciwnika jest trudna. Nawet no wygrana to nie jest. Wygrana to nie jest. A, tu jest przełom pionkowy. To oczywiście tak zagrać bym nie mógł. Co bym musiał zrobić? Najpierw może H6? Tak, H6 i wtedy mogę zbić te pionki bezpiecznie. Czyli nie wiem, coś w tym stylu może. I ta pozycja jest... A, teraz już nie jest remisowa, bo to ja uzyskuję opozycję. Aha, i wytępuję tego pionka. Dobra, dobra, bo teraz mogę go zblokować, zagrać coś w tym stylu i wytępuję tutaj króla przeciwnika, żeby zdobyć F5. Czyli dosyć złożona końcówka pionkowa. Tylko trzeba było widzieć, że po przejściu królem, mimo że poświęcam pionka, to zyskuję wszystkie pionki na tym skrzydle, zostaję z pionkiem przewagi. Tego oczywiście nie widziałem, czasu miałem dosyć mało i nie brałem tego w ogóle pod uwagę. Ale cenna lekcja, gdyby to były szachy klasyczne, to muszę pamiętać, żeby myśleć o przechodzeniu z końcówki wieżowej do końcówki pionowej nawet za cenę pionka. I znowu widać tę zasadę, jeżeli aktywność wież jest duża w końcówkach wieżowych, to często jest to ważniejsze od materiału i w tej końcówce też tak by było, gdybym się zdecydował na właściwy wariant. Cofniemy się do partii. W partii zagrałem tędy i straciłem pionka, co niestety już oznaczało przegraną pozycję. Postawiłem na aktywność wieży, ale to nie było wystarczające. No i tutaj jest ten moment, o którym wam mówiłem. Pionka za darmo dostawałem i zapomniałem o tym. No zgapiłem się, że przeciwnik mi oddał pionka po prostu. I mój ruch w kontekście tego był bardzo dużym błędem, bo pozycja byłaby materialnie równa i miałbym naprawdę duże szanse. Jednak G4, wow. Byłem pewien, że nie mogę tak zagrać z uwagi na bicie. Nie, czekajcie. Tak. Chciałem zagrać G4, ale liczyłem, że po biciu jest źle. Co miałbym zrobić? Nie mogę wymienić wież na pewno.
Ten pionek jest za blisko, a przeciwnik jest w ogóle w kwadracie pionkowym, ma wystarczająco dużo temp. Więc musiałbym tak zagrać po to, żeby zaatakować tego pionka z boku. I to pozwala mi zatrzymać tego pionka, a drugi pionek jest groźbą, więc obaj będziemy musieli ostatecznie prawdopodobnie poświęcić swoje wieże za pionki. Czyli w tym wariancie... Tak, poszłoby coś w tym stylu. I ja mogę tutaj blokować. Tak, wieża G4. I to powinien być po prostu remis. No, po prostu remis tutaj by wyszedł. Przeciwnik nie ma jak zatrzymać mojego pionka. No dobra, to byłaby przegrana oczywiście. Tutaj przeciwnik tak nie może zagrać, więc jego najlepszą opcją jest poświęcać wieżę i to byłby remis. Dużo do policzenia na takim czasie. Zbyt wąskie myślenie z mojej strony. Tutaj, w tym momencie. Bardzo niekreatywnie tutaj podszedłem do tematu, bo ruch pionek B5 widziałem od razu. Tylko miałem błędne założenie, bo moje założenie było takie, żeby wyrobić wolnego pionka, żeby wymienić wieżę i wyrobić wolnego pionka. A w ogóle nie powinienem myśleć o tej wymianie, tylko o wymuszeniu, o samym wyrobieniu wolnego pionka i ataku na pionka z boku. W ogóle mi to do głowy nie przyszło. Więc zbyt mało kreatywnie, muszę trochę szerzej myśleć przy szachownicy. Widzicie, końcówka była przegrana, ale jesteśmy tylko ludźmi i przeciwnik wiele razy wypuścił szansę. Gdybym tylko raz znalazł właściwą linię, to bym miał remis. A może nawet przeciwnik by to zepsuł na tyle, że jeszcze coś udałoby się wykombinować i wygrać. No w każdym razie fajna partia, dużo niuansów, dużo detali, które myślę, że pomogą mi wyciągnąć dobre wnioski na przyszłość. Dobra gra. <laughs> Jeśli Wam się podobało, to zachęcam do wspierania kanału, zapisywania się na moje lekcje i oglądania kolejnych odcinków. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia jutro.